Dobry, dzień dobry, runiczne miejsce mocy MiMeRuna. Witam serdecznie, przychodzę z runą dnia. Runą dnia na wtorek, 8 kwietnia 2025. Kochani, trochę wcześniej przesyłam wieczorem i wieczorem sprawdzam na jutrzejszy dzień. Z uwagi na to, że kochane moje, wyjeżdżam. Wracam oczywiście we wtorek <laughs> wieczorem, ale chcę, żebyście miały tą energię dnia, więc dziś wieczorkiem nagrywam na jutrzejszy dzień, więc sobie sprawdzimy, jaka energia i dzisiaj jest na kanale wieczorem właśnie tu wrzucona ta energia dnia na jutro. Także myślę, że będą <laughs> dobre energie. Tego sobie i Wam życzę, kochane moje, kochani moi. Dziękuję Wam za aktywność, jesteście naprawdę wspaniali. Cieszę się, że przybywa ciągle nowych osób. No, im więcej tej aktywności, to Wasza praca, kochani, że więcej osób ogląda filmiki, kanał się rozrasta i tych subskrybentów jest więcej. Zapraszam Was na playlistę, tam są zakładki. Ja tutaj nie podpinam z uwagi na to, że technicznie to ja troszeczkę <laughs> gdzieś tam jeszcze mam pewne rzeczy do dopracowania i myślę, że z czasem to też się gdzieś tam pojawi, że będę podlinkowywać, ale no, skupiam się jeszcze na innych rzeczach teraz i muszę się trochę doedukować, <laughs> a na to wszystko potrzeba czasu. Ale dobrze, nie marudzę już, kochani, sprawdzamy sobie, jaka energia będzie na wtorek, na jutro. Sprawdzimy, co tutaj runy mają do powiedzenia. Zapraszam też na przesłanie anielskie, ono też będzie przygotowane wcześniej, tak? Także zapraszam serdecznie. Kochani moi, niech ten przekaz będzie zrozumiały dla każdego Ciebie i bez szkody, a mnie niech przepełnia miłość. Niech Archanioł Michał, Archanioł Ezarchai, aniołowie, przewodnicy duchowi będą ze mną podczas tego przekazu na runy dnia. Sprawdzimy sobie, jaka energia na wtorek, na 8, tak? Na 8. Może przetasujemy jeszcze. Przetasujemy. Wtorek, 8 kwietnia. 8 kwietnia 2025. Zobaczymy sobie, kochani. <clears throat> 8 kwiecień. Zapraszam do czytań tygodniowych, miesięcznych, kwartalnych. Na playliście macie zakładki. Myślę, że to jest tak w miarę poukładane. Zapraszam też na poziom Runy Plus. Tam medytacje oczyszczające na przyciągnięcie <laughs> bogactwa, rytuał, medytacja na zrealizowanie celu, podpowiedzi. Też tam opowiadam o runach, kochani. Nie, jeszcze nie ma całego futharku, ale systematycznie tam wrzucam, tak, Dość duże znaczenie jakby każdej runy opowiadam. Także dla tych, którzy się mocno interesują i chcą sobie dopowiadać sami, jak tak, i pracują troszeczkę z runami, to tam jest sporo wskazówek. Oczywiście będę systematycznie wrzucać jeszcze, postaram się częściej. Staram się też wrzucać dopełnienie runy dnia też na poziom runy plus. Nie robię tego codziennie, ale jak czuję, że energia jest taka, że trzeba, to wrzucam. Więc jak jesteście ciekawi, to zapraszam do subskrypcji, kochani moi. A teraz patrzymy, jaka energia na wtorek, 8. Jaka tu energia? Co runy nam chcą przekazać? Jaka energia na wtorek? <laughs> Energia wyjazdu, kochani. A więc tutaj w drodze, zmiana miejsca pobytu, zmiana... Tutaj może być podróż, tak? Podróż może być taka wewnętrzna, duchowa, ale może być fizyczna podróż. Możesz gdzieś wyjeżdżać, możesz skądś wracać. Mnie to już się sprawdza, kochani, bo ja będę we wtorek wracać, tak? <laughs> Jest to energia ruchu, zmiany, przeprowadzki dla kogoś. Też ktoś może dużo w internecie zmieniać, tak jakby tak, oglądać też miejsca, które chciałby zobaczyć, zwiedzić. Być może szukasz też miejsca na wakacje, na weekend majowy. To o tym mówi energia. W ogóle piątka jest energią zmiany, tak? To jest Rajdo, która mówi właśnie o tym, że my ruszamy do przodu, fajnie wziąć życie w swoje ręce, tak? <laughs> I działać, i działać, i ruszać, ale ogólnie jest to znak podróży, także może będziesz gdzieś wyjeżdżać, może się przeprowadzać, może zmieniać miejsce nie zamieszkania, tylko pobytu na ten jeden dzień, może po prostu będziesz w jakimś celu konkretnym jechał, jechała. Jest to też energia, która mówi o sprawiedliwości, więc możesz jechać na przykład na rozprawę sądową, tak? Też mogą pewne rzeczy tutaj się dziać. Trzeba uważać troszeczkę, żeby nie za szybko tutaj. Też jeżeli potrzebujemy zrobić jakiś ważny krok w jakimś kierunku, w jakiejś sprawie, w jakiejś sytuacji, w kierunku jakiejś osoby, to jest to bardzo dobra energia. Więc jeżeli zamierzasz z czymś ruszyć, tak, to jest taki dobry czas na taki pierwszy krok, nie? Więc tutaj w ten sposób. Jest tu też taka i akceptacja, i zrozumienie, i taka obfitość, tak? Więc energia takiej, no po tym takim weekendzie stagnacji, to tutaj ruszamy, tak? <laughs> No i jest to też taka obfitość wewnętrzna, kochani, bo kiedy my czujemy się bogaci duchowo, tak, to też to znajduje takie swoje odbicie w tym świecie fizycznym, nie? Więc jakby tutaj W ten sposób. No i Rajdo daje nam możliwość zmiany. Ona mówi też, że pewne rzeczy w życiu się powtarza. Znowuż mamy wiosnę, tak, po zimie i tak co roku, co roku. I ona zapewnia nam bezpieczeństwo, sukces, pomaga nam załatwiać rzeczy. Jeżeli będziesz wyjeżdżać w sprawach biznesowych, to ona tutaj będzie wspomagała Ciebie, będzie Cię zachęcała też do samorozwoju, do osiągania celów, więc jeżeli sobie zaplanujesz coś na ten wtorek, to fajnie, żeby iść w kierunku tej realizacji. Ona mocno pobudza do życia. Ona jakby <laughs> pcha, żeby wyjść ze skorupy, wyjść z takiego zastoju, wyjść z marazmu, tak, żeby jakby otrząchnąć się ze smutku, z żalu. Tak, jest to energia, która mówi, że Ty do tej zmiany w swoim życiu, do tej wiosny, że tak powiem, przygotowywałeś się już jakiś czas i to jest taki dobry moment, żeby wziąć swoje życie teraz w swoje ręce i iść w kierunku tej pozytywnej zmiany. To jest dobry czas, dobry moment, żeby coś zainicjować. Jest to energia, która przynosi nowe doznania, nowe wrażenia w nowych miejscach, z nowymi ludźmi. Może być tak, że kogoś czeka zmiana pracy po prostu, tak? Albo ktoś właśnie zmienia miejsce zamieszkania. Energie tutaj mówią, żeby kierować się rozumem, żeby zdjąć nogę z gazu. No i żeby też przełamać jakąś rutynę, żeby nie poddawać się stagnacji. Może ktoś jeszcze w tym zimowym śnie takim, nie? A tutaj by trzeba było ruszyć do przodu. Energia mówi tu o rozwoju uczuć, mówi też o tym, że ktoś może zaproponować Ci, żeby w relacji wejść na szczebel wyżej. Tak, także ktoś może tutaj z pierścionkiem <laughs> do Ciebie, mimo że to środek tygodnia, kto wie. Tak, także tutaj też właśnie jest ta podróż samochodem, ewidentnie się pokazuje. Może być taki, możesz czuć w sobie tak, że chce Ci się podróżować, chcesz iść na spacer, chcesz coś przestawiać, jakby tak, coś będzie wymagać, jakby będziesz miał takie poczucie, że chcesz coś zrobić, coś, co wymaga ruchu. Może zaczniesz biegać, może tutaj też Twoje myśli będą wędrowały w przyszłość i to też może być ta podróż właśnie wewnętrzna, tak, że tutaj dużo będzie pracy takiej umysłowej, że właśnie będziesz dużo planować. Może też właśnie być, że ktoś do domu wraca z podróży, tak? Także może jeżeli Ty nigdzie nie wyjeżdżałeś, to może domownik, jakiś mąż, dziecko, ktoś tutaj, czy żona, która wyjeżdża, to może energie mówią, może wracać, tak? No jest to ewidentnie energia ruchu, działania, podróży, tak? Także w ten sposób. Też jest to też symbol zakończenia, więc tutaj Też może dla kogoś kończyć się jakiś trudniejszy czas albo wprowadzi jakieś zmiany i dobrze, bo to jest dobry czas na wprowadzenie zmian i wejście w nowy, lepszy etap. Nie? Więc jakby tutaj też to może początkować. To też energia, która mówi, że przed Tobą początek pasma sukcesów, <laughs> tak? A więc otwórz się na to nowe, poczuj tą wolność, otwórz się na przygodę, <laughs> tak, bo tutaj jest, no jest wiosna. Jeżeli my będziemy podążać w harmonii z cyklami życia, tak, no to wszystko też na naszej drodze, jeżeli my poczujemy ten impuls i dzisiaj wdrożymy, tak, no to mamy szansę na tej naszej drodze rozwijać się szybko i sprawnie, tak jak wiosna budzi się do życia, tak. Rajdo to też, kochani, pokonanie trudności, tak, to jest właśnie wyjście z tego smutku. To jakby nie jest kopytem i nie za wszelką cenę i nie 150 na liczniku, tylko to jest takim małym krokiem, bo wszystko zaczyna się i tak naprawdę każda droga zaczyna się od małego kroku, tak jak od poczęcia dziecka, od ziarenka, tak ono później wzrasta. Tak samo tutaj różne rzeczy, które my zainicjujemy i zrobimy ten pierwszy krok, no to tutaj to się wszystko zaczyna od tego małego kroku i to jest właśnie dobry dzień, dobra energia, która mówi, żeby takie pewne rzeczy tutaj zacząć wprowadzać. Też <clears throat> jest to dobra energia, żeby zrealizować plany, zadania jakieś, które były wciąż odkładane na później. To też jest bardzo, bardzo dobra energia. No jest tutaj energia, która mówi o rozwoju, tak, że ten rozwój wynika z działania, że jeżeli my nie podejmujemy działań, no to się nie rozwijamy, nie zmieniamy nic w swoim życiu, tak, a to jest dobry moment na to, żeby wyjść z tego trudnego czasu, z tej zimy, obudzić się i ruszyć do przodu. Jest to też energia, która mówi, że wyłącznie od nas zależy, tak, jak zaplanujemy nasz czas, dokąd pójdziemy. Tak, każdy ruch jest działaniem i każde działanie wywołuje określone skutki i teraz to tak naprawdę zależy od nas, tak? Rajdo skłania nas, tak, abyśmy się zastanowili, dokąd tak naprawdę idziemy, tak, dokąd, żebyśmy się przyjrzeli, dokąd zmierza nasze życie, bo przecież zawsze ono zmierza w jakimś kierunku, tak? Więc warto tutaj się zastanowić, warto sobie odpowiedzieć na to pytanie, wyciągnąć odpowiednie wnioski, tak? Także pewne rzeczy, które zostały zainicjowane przez kogoś i zrealizowaliśmy na przykład, to nie było nasze, nie? Więc jakby tu jest ważne, co my chcemy, jak my chcemy. I warto przejąć inicjatywę, warto coś rozpocząć, tak?
Coś, co będzie takim małym krokiem do zaplanowanej przyszłości, w której masz szansę być naprawdę szczęśliwy i naprawdę być spełniony, tak? Więc porzuć wszelki strach, negatywne blokady, które porozstawiałeś wokół siebie i pozwól, aby smutek, który cię zatrzymywał, został w dalekiej przeszłości, gdzie jest jego <laughs> należyte miejsce. Wyciągnij tylko wnioski, bo to, co nas w życiu spotyka, powinniśmy na równi akceptować, ponieważ <laughs> negacja, kochani, powoduje w życiu pewien zły zastój, tak? I jeśli jakieś tam negatywne uczucia przeszkadzają w zrobieniu nam kroku naprzód, no to warto je przeżyć, pozwolić samemu sobie na ich odczuwanie, a następnie z szacunkiem do zdobytych doświadczeń iść ze swoim życiem po prostu dalej, tak? Jest to właśnie dobra energia na to, tak? Bo Rajdo jest symbolem zmiany, tej inicjowanej, ale tej i nieuchronnej, tak? Ciągle nas rozwijającej, przynoszącej doświadczenia, z których możemy potem wyciągać właśnie niezwykle cenne wnioski. I to my tak naprawdę decydujemy o tym, dokąd zmierzamy i dobrze wykonany <laughs> ruch zaprowadzi nas poprzez pracę, oczywiście, poprzez podejmowanie działań do sukcesu. A ten źle zaplanowany zawiedzie do porażki, ale co za tym idzie? I do wartościowej lekcji życia. Także uważajcie, kochani, żeby nie za szybko, nie za bardzo. Uważajcie też na pewne złe nawyki. Może trzeba właśnie tu zrobić ten krok w kierunku natychmiastowej zmiany i wprowadzenia do swojego trybu życia pozytywnych zmian. Także taka energia, fajna energia, żeby właśnie coś zmienić, na coś się ośmielić, coś zaplanować, tak, a nie czekać biernie na bieg wydarzeń, bo no to nie jest dobre, tak? To jest konieczność podążania własną ścieżką, własną drogą, realizowanie własnych marzeń i spełnianie tych marzeń, a nie kogoś, tak? Realizowanie kogoś przyjemności, kogoś celów. Także to jest taka energia, która mówi o zmianie. Dobrze, kochani, patrzymy. Tak, twoja intuicja ma rację. Podejmij odpowiednie działanie. <laughs> A więc rusz z miejsca, jeżeli ci podpowiada taka energia, tak? To ruszaj naprzód, ruszaj naprzód. I patrzymy słowa mocy.
Słowa mocy, kochani. Promieniuję spokojem i mądrością, wypełnia mnie miłość i dzielę się nią ze światem. I tego naprawdę Ci życzę. I jeszcze przekaz od Twojej duszy. Co tutaj dusza ma do przekazania? Wybierz sobie 1, 2, 3 i patrzymy. Jedynka, dwójka, trójka. O! Coś tutaj nam wypadło i nie chciało się nam pokazać, więc wybierz sobie przekaz od Twojej duszy. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Odsuniemy sobie, żeby nam się tutaj nie przewróciło. Patrzę, że słabo. Tak. 1, 2 i 3. I przekaz Twojej duszy dla jedynki. Potrzeba głębszej analizy, więc tutaj super czas na tą podróż wewnętrzną dla drugiej grupy. Odniesiesz sukces, <laughs> podpowiada dusza. I dla trzeciej grupy trzymaj kierunek. Przepiękne, kochani, przesłania. Życzę Wam przepięknego wtorku. To jest naprawdę energia, która będzie mocno pchała do przodu. Uważajcie na agresywność, na za bardzo pchanie do przodu, żeby nie wykoleić się, żeby gdzieś czegoś nie złamać, żeby nie zwypadkować. Tu trzeba trzymać rękę na pulsie. Korzystać oczywiście z tej energii, ale z rozwagą. Wszystkiego co najlepsze. MiMeRuna.